Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Gala odbyła się, by uroczyście ogłosić wyniki dwudziestego drugiego plebiscytu życia akademickiego na najlepszego sportowca i trenera A W F i klubu sportowego A Z S A W F we Wrocławiu w dwa tysiące czternastym roku. Najpierw przyznano specjalne nagrody za działalność organizacyjną na rzecz sportu. Wyróżniono inżyniera Andrzeja Raszkowskiego i Pawła Falkiewicza. Pierwszym sportowcem, który zyskał wyróżnienie, była Blanka Błach. Została odkryciem dwa tysiące czternastego roku, a wszystko dzięki zajęciu drugiego miejsca w szermierczym turnieju Młodzieżowych Mistrzostw Europy. Nagrodę specjalną za konsekwentne dążenie do celu Korona Maratonów Świata otrzymał profesor Jan Chmura. Nagroda specjalna trafiła też w ręce Aleksandry Szyrwiel, która promuje Ultimate, jedną z dyscyplin World Games dwa tysiące siedemnaście. Za wydarzenie sportowe roku kapituła wybrała Dolnośląskie Święto Sportu, a najlepszy wynik w sporcie powszechnym uzyskali tenisiści A W F-u Wrocław Tomasz Buczko, Krzysztof Mlazga i Konrad Mularczyk. Wyróżniono również trenerów sportu powszechnego. Nagrody za pracę w dwa tysiące czternastym roku otrzymali doktor Marcin Ściślak i doktor Andrzej Dudkowski. Swój głos w świecie mają też studenci. Oni biorą udział w głosowaniu internetowym. Najpopularniejszym sportowcem A W F-u wybrano Mateusza Głąba reprezentującego M M A, a trenerem został Krystian Rubajczyk, szkoleniowiec piłkarskich maluchów. Na koniec najważniejsze. Kapituła na najlepszego trenera roku wybrała aż czterech szkoleniowców: Dariusza Łosia, Marka Rożeja, Pawła Koryckiego i Dawida Pyrę. Czas na sportowców. Nadzieją olimpijską została Agata Ozdoba. Piąte miejsce w plebiscycie zajął strzelec wyborowy Tomasz Wawrzonowski, czwarte skoczek o tyczce Robert Sobera, trzecie Joanna Linkiewicz biegająca na czterysta metrów. Drugi stopień podium należał do Justyny Kasprzyckiej w skoku wzwyż, a zwycięzcami plebiscytu zostali Rafał Omelko i Łukasz Krawczuk, członkowie brązowej sztafety na czterysta metrów z Zurichu. Gratulujemy!
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.